Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Zbliża się marzec, dlatego dzisiaj horoskop dla wszystkich znaków zodiaku kartami anielskimi, czyli ten tarot tak zwany bezpieczny. Dobrze, zaczynamy od baranka. Dobrze. Co baranki spotka w marcu? A, dwójka powietrza. Będzie trzeba podjąć jakieś decyzje, ale będziecie mieli do tego taką niechęć. I w takim impasie będziecie, co dalej robić. No możecie udawać, że nie ma problemu, ale rzeczywiście ten marzec to będzie ciężki taki trochę dla Was, bo trzeba będzie podejmować poważne decyzje. I naprawdę nie uciekajcie od tych problemów. Później byki. Dziewiątka wody. No dla byków marzec będzie pełen uczuć i spełnienia marzeń. Odrzucicie wszystkie swoje wątpliwości, jakie mieliście do na przykład partnera czy partnerki i pokochacie swoje życie na nowo. Czyli dla byczków naprawdę taki fajny, fajny miesiąc. Bliźnięta. Siła. Siła, czyli moc, tak, czyli będziecie naprawdę mocne w tym miesiącu. Odrzucicie osądzanie innych. Zaczniecie współczuć innym, przebaczać ich winy. Taka wewnętrzna siła, energia. Czyli tak, też taki dobry w sumie miesiąc. Co do pieniędzy, mogą być jakieś takie duże zyski z inwestycji, duże dochody, taki jakiś potencjał finansowy.
Co jeszcze? Pokonacie swoje lęki na pewno. <clears throat> No i wytrzymałość fizyczna, czyli zdrowie. Rak. Co u raków będzie w marcu? Król wody. Otworzycie się swoje umysły, swoje serca na innych ludzi, które są wokół Was. Jakaś nawet praca charytatywna Was może czekać, czy pomaganie innym ludziom. Rzeczywiście tu taka Wasza postawa będzie bardzo ładna w tym marcu. Nie brońcie się przed tym, to samo do Was przyjdzie. Następny znak lew. As ognia. No, na pewno dużo nowych możliwości, rozwój kariery i taki czas, żeby w tym miesiącu zacząć coś zmieniać w swoim życiu. Może Was czekać miłość od pierwszego wejrzenia, spełnienie marzeń, co jeszcze? Takie życiowe siły twórcze. Możecie pomyśleć o założeniu własnej działalności. W ogóle potężny napływ energii i entuzjazmu. Teraz dla panny. Co pannę czeka w marcu? Czwórka powietrza. Panny powinny odpocząć sobie lub wyjechać na jakieś krótkie wakacje. Dać sobie jakoś więcej czasu na zastanowienie się, zanim się podejmie jakieś tam decyzje. Takiego dużo, żebyście miały spokoju. Możecie sobie medytować, relaksować się, odpoczywać i przemyśleć pewne sprawy. To jest taka karta uśpienia, oddalenia, snu. Dlatego tutaj nie będzie za dużo działania, ale za to będzie więcej relaksu. Teraz wagi. Rydwan. No rydwan to zawsze z podróżami mi się kojarzy. Dlatego wagi mogą czekać jakieś podróże. Co jeszcze? Jakieś ważne osiągnięcia, mogą dostać jakieś nagrody, publiczne uznanie.
Za to, że są samozdyscyplinowane i mają silną wolę. Tak jakby dostaną nagrodę. Co jeszcze? Wyznaczcie sobie kurs, w którym macie podążać, bo wy trzymacie za kierownicę, jak to się mówi. Dobrze, teraz Skorpion. Dziewiątka powietrza. No to nie jest, powiem Wam, najlepsza karta. Czekają Was bezsenne noce. Będziecie czegoś oczekiwać najgorszego. Ale to będzie wynikać z Waszych wewnętrznych lęków. Musicie przestać się bać. Może to będzie wynikać z Waszego przepracowania, przeciążenia, że po prostu, no właśnie taki strach, czegoś się będziecie bać. No, ja radzę po prostu też sobie troszkę więcej odpoczywać i nie przeciążać się w tym marcu, żebyście po prostu na coś nie zachorowali, bo to rzeczywiście zawsze z tego stresu jakieś choroby później do nas się czepiają. Teraz Strzelec. Równowaga. Strzelcom potrzebne w marcu będzie umiarkowanie we wszystkim i jakaś równowaga, współpraca i kompromis, dyplomacja i czekanie na idealny moment. Co jeszcze? No korzystnie mogą wyjść z trudnej sytuacji. I oczyszczajcie swoją energię. Oczyszczajcie tą swoją energię właśnie w marcu. Dużo spacerujcie sobie i medytujcie. No i właśnie musicie utrzymać tą równowagę między braniem a dawaniem. Następny znak Koziorożec. Piątka powietrza. No to jest też, powiem Wam, też taka niezaciekawa karta. Trzeba się zastanawiać i myśleć nad różnymi sprawami, żeby nie postąpić źle, żeby jak ma się wybór, żeby nie wybrać czegoś gorszego dla siebie. No koziorożce, uważajcie na swoje relacje w rodzinie też, bo to też nieraz oznacza jakieś kłótnie niepotrzebne. Co jeszcze? No wiadomo, musicie ugryźć się w język, zanim coś powiecie.
No taki chłód uczuciowy Was trochę czeka. Będziecie się czuć takie trochę odepchnięte, niedoceniane. No nieraz tak bywa. Ale to tylko jeden miesiąc, więc nie martwcie się. Wodnik. Co tam u wodników? Rycerz ognia. Niespodziewane wydarzenia Was czekają. Będziecie musieli tym wydarzeniom poświęcić swoją całą uwagę. Będziecie musieli rozważyć różne kwestie, które Was właśnie tak jakby zaskoczą nagle. Nagle Was coś zaskoczy i będziecie musieli podejmować jakieś trudne decyzje. No ale wtedy na spokojnie, nie denerwować się, tylko podjąć tą lepszą decyzję, jak to się mówi. No nieraz też ten rycerz ognia oznacza zmianę miejsca zamieszkania na przykład, jakąś podróż, przeprowadzkę. No coś Was tutaj może zaskoczyć. Ale nie bójcie się walczyć, bo jesteście teraz pełni energii. Dobrze, następna karta i ostatnia rybki. As wody. Co Was czeka? No, może samotne rybki mogą się zakochać. A te, które są w związkach, mogą przywrócić swój związek tak jakby do życia, jakby jakaś odnowa związku. Co jeszcze? Duchowy wzrost i zaawansowana intuicja. Jakiś nowy dom, czy zakup nowego domu, czy właśnie jakiś fajny remont w domu. Nieraz ten as wody oznacza ciążę. No to jest po prostu taki wylew uczuć w tym miesiącu będzie u rybek. Także bardzo fajna karta na koniec. No ale wiadomo, wszystkim znakom życzę powodzenia. I to będzie już wszystko na dzisiaj. Takie najważniejsze rzeczy dla znaków zodiaku. Karty nam pokazały. Zapraszam wszystkich na moją stronę www.astylla.pl. Wróżę przez telefon, przez Skype'a. Co jeszcze? No i w swoim salonie wróżb. Zapraszam wszystkich serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!